No witam. Ponownie Bogdan z tej strony. Z naszymi drzewami i krzewami typowo dla pszczół. Glediczja tu jest taka w żółtym kolorze. Kwiatki ma takie, nie są to kwiatki, to są takie szyszeczki, które się tam otwierają, takie zawiązki. I one się otwierają. Tam u góry już pszczół jest dużo. Jest to z rodziny akacjowatych również drzewo. Także też tam się troszeczkę dzieje. No i jeszcze może tutaj dojdziemy do perukowca. Czerwony, bordowy, jak kto woli. No i tutaj też już i bąki, i pszczoły. To jest taki perukowiec bordowy. Tu jest nasza korwycja, którąśmy przedstawiali. I tu kawałek dalej mamy perukowca żółtego, który jeszcze jest trochę zamknięty, ale to będzie to samo. I tam kawałek dalej już nie będziemy szli, jest też zielony. Także perukowce też są interesujące. No dzięki, to by było na tyle. Cześć.